Szczęść Boże. Konferencja prasowa Konfederacji. Ustawa Hoca numer 1846, na szczęście już w koszu i na śmietniku historii, no ale wjeżdża na tapetę ustawa Rychlika, Piechy, et consortes et tutti quanti, numer 1981. Nie ma przypadków, są tylko znaki. Ta data kojarzy się, zwłaszcza w moim pokoleniu, jako czarna data w historii Polski. No i cóż, PiS sięga najwyraźniej w głębokiej swojej podświadomości, sięga do tej tradycji walki władzy z własnym narodem i oto proponuje ustawę, którą my nazywamy lex Konfident, ustawę, która kuchennymi drzwiami wprowadzałaby po raz kolejny pozór legalności dla systemu apartheidu sanitarnego, systemu segregowania, w którym jedni Polacy segregują drugich, systemu donosicielstwa inspirowanego przez władzę, systemu, w którym prawo cywilizowane jest już wspomnieniem, już nie istnieje, bo oto decyzją administracyjną miałyby być nakładane drakońskie kary finansowe i to na osoby nominowane przez współpracowników czy pracodawców. Słowem, jedni Polacy na drugich mieliby donosić, jedni Polacy drugich mieliby gnębić. Taki stan wojenny w outsourcingu. Ustawa ta jutro jest już w menu, w harmonogramie posiedzenia plenarnego Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, ale uwaga, w drugim czytaniu. Kiedy pierwsze czytanie, a dziś po południu o 16 na Komisji Zarazy, przepraszam, Zdrowia, na Komisji Zdrowia ta ustawa ma być procedowana. Jaka to ciekawa rzecz, że aktualna większość parlamentarna, większość rządowa z góry deklaruje fikcyjność całej tej procedury, skoro w ogóle nie wzięto pod uwagę możliwości wysłuchania publicznego w tej sprawie. Było wysłuchanie publiczne w sprawie projektu 1846, zakończyło się, jak wiadomo, miażdżącym, jak to się mówi, rozjechaniem tego projektu przez normalnych, uczciwych, nie nie biorących rozbratu ze zdrowym rozsądkiem Polaków. To było bodajże 70 do 1 w tamtym wysłuchaniu publicznym. Być może dlatego dziś już ani przewodniczący Komisji Zdrowia Latos, ani jego promotorzy z prezydium PiS-u nie biorą pod uwagę wysłuchania publicznego i dlatego dzień po dniu wyznaczyli te dwa posiedzenia. Dziś ma wjechać na komisję pierwsze czytanie, jutro ma być odfajkowane drugie czytanie na posiedzeniu plenarnym. I oto w tej sytuacji Konfederacja wnioskuje o wysłuchanie publiczne w tej sprawie. Nasz wniosek trafia w tej chwili do sekretariatu Komisji Zdrowia, tak żeby nie było wątpliwości, żeby nie było zaskoczeń i żeby prezydium Komisji Zdrowia nie miało żadnych wymówek w tej sprawie. Składamy ten formalny wniosek, bo to moment, w którym naród powinien przemówić. I mamy nadzieję, że przemówi i cieszymy się z góry z tego, że swoją obecność przy ulicy Wiejskiej w Warszawie i dziś i jutro zapowiedziały liczne organizacje, środowiska, stowarzyszenia, a także osoby indywidualne, które nie chcą ani segregować, ani być segregowanymi. My, Konfederaci, witamy ich tutaj, cieszymy się z ich obecności, z ich sprzeciwu, z ich protestu, ponieważ my jedni, na to wygląda, otoczeni przez tę zjednoczoną koalicję covidową, nie mamy żadnych uprzedzeń i nie jest naszym zmartwieniem obecność obywateli i zaangażowanie normalnych Polaków w ten proces, w tę procedurę parlamentarną. Czekamy na ten głos, czekamy na waszą, szanowni państwo, obecność, a tymczasem składamy wniosek o wysłuchanie publiczne w sekretariacie Komisji Zdrowia. Kolega Jakub Kalus, Biuro Prawne Konfederacji.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ta ustawa to licytowanie się rządu z totalną opozycją na to, kto wymyśli głupszy projekt segregujący Polaków. Na to licytowanie się na po prostu bubel prawny tej kadencji. Nie ma żadnych podstaw naukowych i prawnych do tego, aby Polaków segregować ze względu na to, czy się zaszczepili, czy się nie zaszczepili. My dzisiaj mówimy jasno, ten projekt, kolejny projekt po ustawie Lex Hok, to kompromitacja tego rządu. Nie mamy pojęcia, dla nas jest szokujące, jak w ogóle zebrała się liczba posłów, którzy chcieli się podpisać pod tym projektem. On jest tak daleko irracjonalny, ponieważ wprowadza przede wszystkim domniemanie winy. Jeżeli jakaś osoba nie poddała się wcześniej testowi na obecność koronawirusa, to już tak naprawdę jest skazana przez społeczeństwo, napiętnowana, zaszczuta.
I w ten sposób rząd stara się dzielić Polaków, dzielić na lepszych, na gorszych, dzielić na pracodawców, od których będzie wymagana kara, jeżeli nie będą testować ludzi. Z drugiej strony na pracowników, tak aby mogli na siebie donosić, aby mieli motywację donosić na siebie, bo będzie to motywacja finansowa, ponieważ będą mogli dochodzić odszkodowania do 15 tysięcy złotych od osób wskazanych, a które nie legitymowały się poprawnym testem. Także jest to kompromitacja, jest to krok w kierunku odwrócenia uwagi od spraw poważnych. Równolegle rząd kompromituje się, wprowadzając rozporządzeniami obowiązki szczepień dla konkretnych grup społecznych. Biuro Prawne odbiera telefony od lekarzy, którzy nawet pomimo zaszczepienia nie deklarują, że nie będą medyków, lekarzy i innych grup zawodowych, które deklarują, że nie będą w ten sposób funkcjonować w takim państwie i nie będą się poddawać tej informacji, nie będą podawać informacji medycznej na temat swoich przechorowań, zachorowań, czy też na temat szczepień swoim pracodawcom. Także, szanowni państwo, cała polityka obecna rządu, w szczególności ministra Niedzielskiego, to jest pasmo kompromitacji, to jest 150 tysięcy nadmiarowych zgonów, to jest odwoływanie zabiegów planowanych, to jest destrukcja w systemie ochrony zdrowia, ale także w szkołach, wśród psychiki młodych ludzi, którzy są zamykani i izolowani zupełnie bez powodu. I szanowni państwo, pan minister Niedzielski uczynił taką obietnicę, że jeżeli ustawa Lex Hok upadnie, to wówczas on złoży się do dymisji. Konfederacja wzywa, panie ministrze, kończ waść, wstydu oszczędź.
Tak jest.
Dziękuję, pan Jakub Kulesza.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj odbędzie się posiedzenie Komisji Zdrowia, na której ten haniebny projekt z druku numer 1981 będzie procedowany. Jak już zapowiedział pan poseł Grzegorz Braun, składamy wniosek o wysłuchanie publiczne. I na tym wysłuchaniu publicznym będziemy chcieli poznać autora tego projektu. Już pani poseł Siarkowska publicznie zapytała, kto jest autorem tego projektu, na czyje zlecenie został on napisany i za czyje pieniądze. Nikt nie raczył pani poseł z ugrupowania rządzącego na te pytania odpowiedzieć. Wczoraj poseł Fogiel, który podpisany jest pod tym projektem, na to pytanie odpowiedział, że ten projekt napisali legislatorzy. Patrząc na jakość pod kątem prawnym tego projektu, wątpię, by jacykolwiek legislatorzy czy nawet prawnicy mieli z tym projektem cokolwiek wspólnego i dalej nie wiemy, Skąd ten projekt się wziął? No bo chyba wszyscy mamy świadomość, że poseł Rychlik występuje tutaj w roli kozła ofiarnego, który musi wziąć na siebie brzmienie takiego gniota jako sprawozdawca. W kuluarach sejmowych mówi się, że pierwotny wnioskodawca, poseł Piecha, nie chce być za bardzo z tym projektem kojarzony. Ministerstwo Zdrowia też za bardzo się do tego projektu nie przyznaje, ale mogę Państwu zdradzić, kto naszym zdaniem może być wysoce prawdopodobnym autorem tak absurdalnej koncepcji zawartej w tym projekcie. Otóż z posiedzenia w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, w którym brał udział prezes Jarosław Kaczyński, z tego, jak prezes Jarosław Kaczyński uzasadniał ten projekt, jak bardzo epatował samozadowoleniem z tego, że tak świetny projekt niedługo, niedługo ujrzy światło dzienne, wnioskujemy, że jest wysoce prawdopodobne, że za tą koncepcją stoi właśnie prezes Jarosław Kaczyński. Dowód na to jest sama formuła podziału społeczeństwa, donosicielstwa, wprowadzania metody dziel i rządź. Prawdopodobnie prezes Jarosław Kaczyński chciał wreszcie doprowadzić do sytuacji, w której można zarobić 15 tysięcy złotych w Polsce. Wystarczy donieść na kolegę. Nawet ten kolega nie musi być nigdy zarażony. Wystarczy, że po prostu przebywało się z nim w pracy i samemu się zaraziło. Już widzę, że po wejściu tej ustawy, jak tłumnie masa osób, które chcą dorobić się 15 tysięcy złotych, celowo zatrudnia się, bądź może zakaża, donosi na swoich kolegów, na pracodawców, ponieważ dobrze wiemy, 15 tysięcy złotych piechotą nie chodzi. Oczywiście wszystko się odbywa bez zasady domniemania niewinności, wszystko się odbywa bez trybu sądowego, w trybie administracyjnym, to znaczy wystarczy wniosek do wojewody, wojewoda daje pieczątkę, 15 tysięcy złotych leci do kieszeni konfidenta, tak? Bo to jest ustawa lex Konfident. A co ma zrobić ten, który musi te 15 tysięcy złotych zapłacić? Oczywiście może odwołać się do sądu, ale dopiero po tym, jak te 15 tysięcy złotych zapłaci. A dobrze zdajemy sobie sprawę, jak sądy administracyjne będą działać, jak cały kraj zaleje właśnie takimi wnioskami o rozstrzygnięcie tego, czy ktoś się zaraził od tej czy od innej osoby. Sądy w żadnym wymiarze nie będą miały takiej możliwości, by to zrobić. Drugim prawdopodobnie autorem projektu jest naszym zdaniem jakiś dobry znajomy producenta testów. Otóż testowanie minimum raz w tygodniu, a nie ma dolnej granicy. Równie dobrze minister zdrowia może zarządzić, że testowanie musi być raz na godzinę. Wszystkich pracowników w Polsce przez cały rok to koszt około kilkudziesięciu miliardów złotych. I kto za to zapłaci? Rząd Prawa i Sprawiedliwości? Prezes Jarosław Kaczyński? Nie. Zapłaci za to społeczeństwo. My wszyscy zapłacimy za to w podatkach. Trzecim autorem tego projektu wydaje się premier Jacek Sasin, ponieważ jest to projekt, który wydaje się nie mieć żadnych szans wyjścia z tej Izby, ani żadnych szans zadziałania. Po prostu jest to jeden wielki gniot, który nie wyjdzie.
I mamy polską scenę polityczną, która wydaje się w całej rozciągłości popierać na przykład przymus szczepień. Lewica wystosowała projekt. Wczoraj minister, poseł Schetyna w imieniu Koalicji Obywatelskiej zadeklarował poparcie dla przymusu szczepień. Polskie Stronnictwo Ludowego też coś przebąkuje, że oni w swój trochę różny sposób, ale też taki przymus szczepień by popierało. I w zasadzie mamy przedstawicieli ugrupowania rządzącego, którzy też by chętnie przymus szczepień poparli, ale boją się. Czego się boją? Tych obrazków, które widzimy w Kanadzie, gdzie 50 tysięcy ciężarówek przyjechało do premiera Kanady po to, by wymusić na nim zlikwidowanie tych absurdalnych ograniczeń. Całe szczęście rząd Prawa i Sprawiedliwości boi się jeszcze chociaż w drobnym stopniu Polaków i tylko to ich ogranicza przed wprowadzaniem jeszcze głupszych rozwiązań niż te, które widzimy na druku 1981. Czy mają Państwo pytania? Dziękujemy bardzo za uwagę i widzimy się na Komisji Zdrowia o 16.
Do zobaczenia. Z Bogiem.